Mamy super inżynierów w Polsce, jakiś dostęp do kapitału też mamy. Robić tą robotykę humanoidalną i przyjdzie moment, że my będziemy mieli tutaj zdolność, jeżeli dobrze rozegramy nasze karty, to będziemy mieli tutaj w Polsce największą w kontekście Europy zdolność wytwarzania takich robotów i to będzie twoja armia. To taka armia trochę bez przemocy, ale też armia bez wewnętrznej przemocy i też armia posłuszna, nie? Realizująca cel polityczny. I wtedy nie trzeba nikogo wysyłać na front. Znaczy, znowu to jest jakiś bardzo uproszczony opis, bardzo uproszczony, nie? Ale umiem sobie wyobrazić 10 tysięcy czy 100 tysięcy takich robotów na granicy, które są i wojny nie ma, bo tylko unikasz wojny poprzez budowanie potencjału.
Tak.
Tak? Możesz mieć, wiesz, swój arsenał nuklearny. U nas to chyba ta koncepcja się nie sprawdzi. Ale zamiast czołgów albo komplementarnie do czołgów mieć takie roboty, które, ja nie mówię, że one mają stać na tej granicy, tylko masz je w fabrykach i robią różne rzeczy, po prostu są, nie?
Tak.
Jakby są powdrażane. My mamy jakieś subsydia, wyobraźmy sobie, że case, gdzie my jako SE Robotics mamy potężne subsydia rządowe, jesteśmy, nie wiem, dużą częścią KPO. I te roboty są tanie. Tak tanie jak chińskie. Dużo tańsze niż amerykańskie, niż jakiekolwiek inne, nie? I to zasługa rządu, dobra? Są w tych fabrykach, są świetne, wszystkie się uczą, czad. I wtedy nasza polityka wie, że na wciśnięcie jednego przycisku te roboty można, może te fabryki na chwilę spauzujemy, te roboty przenieśmy albo do naszej fabryki dronów, czy kogokolwiek innego, albo na front, gdziekolwiek, w różnych tych zastosowaniach i kontekstach bardziej wojskowych.
Tak.
Ja nie mówię, żeby to robić, tylko że masz, że nasza polityka, żeby miała ten czerwony przycisk, no wajchę, zdolność uruchomienia takiego mechanizmu i my jak najbardziej jesteśmy na miejscu, że możemy coś takiego dowieść. Nie dzisiaj, nie jutro, nie? To zajmie nam chwilę, zajmie nam powiedzmy dekadę, ale to jest zrabialne, nie? Jakby ja jestem jakby z jednej strony podekscytowany, aż się trzęsę, bo wiem, jak bardzo to jest możliwe, że da się to zrobić. I Amerykanie mogą robić po swojemu te boty, Chińczycy mogą robić po swojemu, w Europie, w różnych krajach mogą się z tym tematem tam dziamdziać. My możemy to zrobić bardzo po swojemu, nie? W tym takim kontekście, no trochę jednak politycznym. Nie mówię tylko, że on taki czy inny, tylko że ten, kto jest na górze, żeby miał tą sprawczość. I to jest sprawczość, której inni nie mają, nigdy nie mieli.